I biegamy, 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 walczymy.
Kuba bliżej.
Kuba, nie bój się mu nogę włożyć. Spokojnie, on jest taki duży jak i ty. Karol, stoicie tutaj z chłopakami. Zostaw te rzeczy. Będziesz miał. Miłosz! Tak będziesz grał? Chodź tutaj do mnie. Tak nie możesz grać.
Mrówki będą łazić.
Tak się nie grają zawodnicy. Wyjmij te łapy z kieszeni. Tak. Gra Wojtka szybko nogą. Tak, bo zimą.
To kurwa, najwięcej bramek padało.
Kuba jest.
Zobacz, obydwu ładnie. Powrót.
Miłosz, wracaj, Miłosz! Miłosz, ty biegaj trochę, chłopie.
On jest jak kamień. Po prostu jak kamień.
Panowie, trzeba biegać, tak?
Ja biegałem.
Dużo biegamy, zabieramy piłkę, podajemy.
No, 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 no.
Ale do przodu.
O, to tu przejdzie, o.
Graj z Kubą, dobrze!
Miłosz!
Dawaj Miłosz, dobij tylko.
Głowa, Miłosz!
Już brawo!
A.
Miłosz! Głowa! Wbijamy głową.
5 dniów.
Co?
Na rożne nie grają?
Na co?
<laughs> Na rożne.
Chyba nie.
Uderz Wojtek.
Mogę grać?
Możesz, ale za chwilę.
Strzelaj!
Dobra, Kuba, masz bramkarza, podaj do bramkarza spokojnie. Szybciej.
Wojtek, zobacz, Wojtek jest już drugi.
Dobra, wybij. Super. Miłosz, biegasz czy schodzisz? Dawaj, Miłosz, do końca, uderz.
Strzał!
Strzelaj! Nie.
Tego Kułakowskiego to trzeba.
Jest.
Brawo, Wojtek. Chodź tu, Miłosz. Dobra, Miłosz już poturbowany. Dobra, Karol, biegaj, dużo zabieraj piłę. Chodź, Miłoszek. Płacze, bo nie strzeli. Odpocznij troszeczkę. Dobrze, Adam, spokojnie, Adam.
O, dobry!
Wojtek, graj Wojtka szybko, głęboko.
Będziesz siedział jaj. Kuba, odwróć się.
Karol, zostań, Karol, tam, tu Karol, tu od razu. Nie patrz się na mnie, tylko słuchaj. I ustawiaj się, masz wybierz piłkę dla przeciwnika, dobra? Wybij! Pomóż Kuba, nie stój, nie patrz się, Kuba.
Kuba, wróć się, Kuba, wróć się.
Brawo, Adam. Dawaj, pusta brama i może go. Adam, celuj bramę, może coś strzeli.
Kuba, nie biegnij.
Adam, celuj bramę, może coś strzeli. Adam, nie stoisz na bramce cały czas.
Wesoły.
Cisnąć ich!
Strzelaj, Kuba, strzelaj.
Dobrze!
Podejdź jeszcze, nie bój się. Strzelaj, Wojtek! O!
O, karny.
Ależ poszło, masakra.
Patrz. Dobitka. Kuba.
Kuba strzał.
Dawaj Wojtek. Walka Wojtek. Brawo. Dobra i biegamy. Już gotowy Miłosz, tak?
Kuba, wychodź dalej.
Już jest dobrze? No to dawaj, dobiegaj się.
Dawaj tam. A Wojta zobacz. O.
Kuba, podaj do tego szybko. Szybko, Kuba! Brawo, Adam. I wybijamy. Dobrze, Karol, wstawaj, Karol.
Kuba, wyjdź z bramki.
Dobrze, Adam, wybijaj. Super, Karol! Tak gramy. Dobrze, graj, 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 graj. Widzisz, Karol tam się wywraca i go nic nie boli, a ciebie boli.
Ja się, jak byłem w przedszkolu i byliśmy na dworze, to ja na beton i nawet nie płakałem.
Wybij! Dawaj, Wojtek, biegnij, Wojtek, szybki jesteś!
Kuba, pomóż Wojtku.
Biegnij, Wojtek!
Strzel!
A, skasowali Wojtek.
Graj Wojta jeszcze.
Graj, Wojtek, strzał!
Strzał!
Tak! Spokojnie, Wojtek, już bez paniki takiej. Dobra, spokój, masz piłę, masz piłę. Kuba jest, szukaj Kuby. Kuba!
Jest Kuba, przyjmij.
Strzał!
Strzał!
Dobrze, Kuba, walcz! Walcz, Kuba, walcz, Kuba! Podaj do Wojtka! O, <laughs> ty, ale ten przeatakował się robił, dobra.
Stary, co ty go?
Mówię, że zawodnik nie może tu przejść.
Oni nie są graczami, oni są bykami.
Tak, ale zawodnik nie.
Dawaj, Wojtek, wybijamy. Tak, dobra, spokój.
Proszę pana, oni nie są graczami, tylko bykami.
Dobra, Karol, zmiana, dawaj, ty gadasz tyle już.
Kuba, już spojrzeć.
Dobra, masz ładnie. O to chodzi. Odpoczywamy.
Ej, kto za mną?
Czyja piła?
Oj!
No to wasza, bierz na. Dobra, już atakujemy. Czekaj, i teraz Wojtek jeszcze.
Kuba, podejdź bliżej, podejdź.
Macie Makosa z tyłu.
Kuba, idź, bo Wojtek ci poda.
Kuba, szybko, lewa strona.
Strzał!
Graj Kubę! Wojtek, Kubę zagraj!
Dobra.
Wybij Makos! Graj Kubę. Dobra, graj Kubę! Wojtuś, mocniej!
Kuba,
Wojtek! Kuba na prawą stronę zejdź. Kuba, przerwij, przerwij mu grę, przerwij Kuba! Przerwij Kuba grę szybciej!
wyjdź, Adam. Dobrze.
Kuba! Jak raz ci się nie udało, to drugi raz nie. Nie ma rąk w kieszeni, nie wolno.
I do przodu, Wojtek.
No i bardzo dobrze.
Wojtas, leć do przodu, no.
Dobra, Kuba jeszcze gra, Miłosz zostań z tyłu na razie.
Teraz wszyscy wiedzą.
Dobra, spokojnie, prowadź piłę, prowadź piłę, nikt cię nie atakuje. Podaj do Kuby, prawa strona. Szybciej! Miłosz, co ty tworzysz?
Kuba, wykop teraz.
Miłosz, co ty miałeś robić? Podać piłę do Kuby. Wojtek, cofnij się.
Zabieraj, Miłosz!
Miłosz, wybij! Chodź tu.
Brawo.
Nie, tam to jeden. Chodź, Bartek. Teraz Bartek. Chodź tutaj, Miłosz.
Dawaj, Wojtek, do przodu.
Wojtas, zrywaj się.
Miłosz, chodź tu.
Kop, kop, kop.
Stoisz, co ja mówiłem, że masz podać do kolegi, nie się kiwasz pod bramką.
Marcin do przodu!
Przecież do bramy. Wybij!
I do przodu.
Wybij, Bartek!
Wybijaj! Kopaj tam mocno!
Dobra, Bartek, stań przy nim. Nie, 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 stop, stop. Teraz jest tak, stop, stop. Teraz tak, teraz jest ich piłka, a ty musisz stać, żeby oni Zagraj. Tu, trzymaj. Tak, i atakuj go teraz, no.
Kuba, kryjcie dobrze. No.
Atakuj go. Tak, brawo.
Bramkarz, bramkarz.
Wybij, Kuba. Adam, bierz piłę w ręce.
Dobre.
Adam.
Wyjazd.
Do przodu!
Dobra.
Dobrze. Tą piłę. Jedź, Kuba.
Jedziesz, Kuba.
Strzelaj nawet możesz.
O, pusta bramka.
Dobra, już Wojtek. Kuba, lewa strona. Zostań, Bartek, zostań z tyłu.
Strzał!
Dobra. A tu stoi i się patrzy.
Kuba, i zrywaj się jak masz aut. Idź bliżej bramki.
Wojtek, nasza!
Kogo jest?
Dobra, Kuba,
O, dobrze.
Dobrze!
strzał!
Strzał!
Dobrze, Kuba, szybko, Kuba! A lewa noga nie gra? Grałeś na lewej. Bartek, patrz tam się, tam co się dzieje, tak?
Podejdź, Kuba.
Musisz być czujny. I zabierasz piłę, dobra?
Dobrze!
Leż, leż.
Dobrze, Kuba. Dobra, zostań, Kuba, przy nim. Bartek, cofnij teraz troszeczkę. O tak. Zabieraj, Bartek, zabieraj mu piłę. Bartek, wybij!
Faul.
Brawo, Wojtek. Bartek, pomóż. Dawaj, Bartek, pomóż. A ile tam, pięciu gra? A, no.
Wróć się, Kuba, wróć. Wróć, Kuba.
Podejdź, Kuba, do niego. Dobrze, Bartek, patrz tam, Bartek.
Nasza.
Chodź. Dobra, Bartek, Stasiu teraz. Stasiek, chodź. Bartek, odpocznij. Dawaj, Bartek. Kuba, graj.
Kuba do przodu troszeczkę.
Leć na bramę, leć na bramę, no, leć na bramę. Tam jest piłka, tak? To leć na bramę. Leć, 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 leć na bramę, już. Dobrze, dobrze, Stasiek, fajnie, jedź, super. Walka, Stasiu. Dawaj, Stasiu, nie poddawaj się. Łap, dobra, Stasiek, super. Dobra, Stasiu, zostań w obronie, już, Kuba, strzelaj, lewa noga.
Jedziesz, Kuba, jedziesz, Kuba.
Tak, lewa, pięknie, Kuba.
No to było.
No. Kuba, bierzemy w dwie nogi, pamiętaj. Stasiu, dawaj do gry, nie stój tu w miejscu, Stasiu.
A lewa zawsze do podpierania była.
Stasiu, podejdź tam. Zabieraj, Stasiek, nie na raz. Dobrze, Wojtek. Stasiu, podejdź do niego. Stasiu, Stasiu, masz cały czas do zawodnika podchodzić, a nie z boku. Wojtek, do przodu, do przodu.
Kuba z Wojtkiem, wyjazd do przodu. Adam, graj długą. Kop do daleko.
Dobra, Stasiu, dawaj zmianę jeszcze. I dobra, dawaj.
Oj, oj, zmiana.
Adam, stoisz w bramce, czy wychodzi? Koniec?
Haha, podzielił.